Biostymulator jest taką nowinką ze względu na, na wysokie ceny nawozów. Szukałem alternatywy.
Najważniejszą taką ideą w stosowaniu biostymulatorów jest wspomaganie roślin w okresach stresowych, takich kluczowych.
Kolejny odcinek poświęcamy biostymulatorom, efektom ich działania w uprawach rolniczych. Tym razem jednak w roli ekspertów, znawców tematu wystąpią pan Wojciech Zaorski, producent zbóż z blisko dwudziestoletnim doświadczeniem, a także przedstawiciel firmy Elvita, pan Artur Komorowski. Odcinek zaczniemy jednak od krótkiej prezentacji gospodarstwa.
Głównie zajmujemy się produkcją mleka. Stado mleczne liczy czterdzieści sztuk dojnych, reszta to młodzież. Wszystko utrzymujemy z własnego gospodarstwa.
Jakie wydajności osiąga zatem gospodarstwo?
Są to wydajności bardziej takie przeciętne. Nie mam gospodarstwa wystawione pod oceną użytkowości mlecznej, więc dla własne spostrzeżenia to jest gdzieś w granicach ośmiu do dziewięciu tysięcy od sztuki.
Jakie parametry ma mleko?
Białko w granicach trzy sześć, tłuszcz cztery trzy.
Do jakiej mleczarni odstawia pan mleko?
Do mleczarni Polindus w miejscowości Gąsewo.
Co stanowi główne źródło paszy w gospodarstwie dla bydła?
Przede wszystkim kukurydza, siano kiszonki i produkty zbożowe przetwarzane w własnym gospodarstwie jako treściwe pasze.
Ile hektarów liczy gospodarstwo?
W tej chwili użytkuję na około czterdziestu pięciu hektarach użytków rolnych.
Jakiej klasy ziemie przeważają?
Nie są to zbyt dobrej klasy, ale jeśli będziemy dobrze wygospodarować, możemy uzyskać w miarę przyzwoity plon. Piąta, czwarta, są to gleby mozaikowe, gdzieniegdzie pojawiają się te klasy czwarte. A w większości to są to piąte klasy.
W jakim systemie te gleby są uprawiane?
Od tego roku zmieniłem system. Mam nadzieję, że to będzie dużo lepszy na system bezorkowy. Poczekamy na rezultaty. Już w tym roku zacząłem eksperymentalnie. Zobaczymy na, na plony, ale myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
Co pana do tego skłoniło?
Przede wszystkim koszty, no, a z drugiej strony susza, która co roku jest coraz większa i bardziej e, dokuczliwa.
Jaki sprzęt do tej uprawy bezorkowej posiada pan zatem i z jakimi ciągnikami ten sprzęt pracuje?
Właśnie w tym roku e, zainwestowałem w głębosz, e, talerzówkę czterometrową do szybkiego wymieszania gleby, do zmulczerowania poplonów czy, czy przykrycia obornika, korzystając z, z funduszy unijnych.
Stosuje pan także biostymulatory, tak? Po to, żeby rzeczywiście ta gleba, mówiąc w dużym uproszczeniu, odżyła.
Tak, biostymulator jest taką nowinką ze względu na, na wysokie ceny, no w tej chwili to się zmieniło, nawozów. Szukałem alternatywy. Właśnie dzięki biostymulatorom mogę wzbogacić swoją glebę o bardzo wartościowe składniki, zatrzymując azot czy amoniak w, w gnojowicy.
Kiedy ten biostymulator dokładnie wprowadził pan na swoje pola?
W zeszłym roku dopiero zacząłem stosować po żniwach. Zasiałem jęczmień ozimy. Jest to pierwsza uprawa, która właśnie będzie takim eksperymentem, ale również na resztę pól zastosowałem na poplony przez oprysk i zmulczerowanie. I zauważyłem, że jest poprawa struktury gleby, jest przyspieszony rozkład resztek właśnie pożniwnych. No i efekty, czekamy na efekty. Z jęczmienia jestem zadowolony, bo praktycznie zminimalizowałem nawozy chemiczne. Można powiedzieć, że prawie wcale ich tam nie było. I jęczmień, jestem zadowolony.
A jak wygląda kwestia ochrony tego jęczmienia? Czy tutaj rzeczywiście też ten jęczmień dzięki biostymulatorowi jest zdrowszy, lepiej się prezentuje?
Tak, zwróciłem na to uwagę, bo późno weszłem z opryskiem, bo przede wszystkim na początku od chwastów, a później od, od, od grzyba. No i, i nie było takiej potrzeby, żeby pryskać od, od grzyba.
Myśli pan o wprowadzeniu biostymulatora, mówiąc w dużym uproszczeniu, do innych upraw?
Myślę, że z, z pomocą doradców coś w tym kierunku będziemy działać. Kukurydza przede wszystkim. No, jeśli będą nawozy tak drogie, jak były w ubiegłym roku czy na początku tego, to jak najbardziej. W tym kierunku jak najbardziej trzeba będzie pójść.
Prowadzi pan gospodarstwo rodzinne. Ile osób jest zaangażowanych do pracy w gospodarstwie?
Jest to gospodarstwo wielopokoleniowe, więc przejąłem to od rodziców gospodarstwo, więc Rodzice z małżonką i dzieci, więc wszyscy, jeśli mają na to czas, to jak najbardziej chętnie pomagają.
Bartek, za co ty odpowiadasz w gospodarstwie?
Za podgarnianie, odgarnianie i karmienie krów cielnych i cielaków do odchowu.
Myślisz o tym, żeby w przyszłości być rolnikiem, zajmować się bydłem?
Tak, ale nie bydłem, coś innego.
Co dokładnie w takim razie chcesz robić?
Może przepiórki, może coś innego. Zobaczymy, pożyjemy, tak mówią.
W jaką maszynę zainwestował pan ostatnio?
Kilka maszyn kupiłem w tym roku. Najbardziej zadowolony jestem z tej maszyny, która jest najbardziej potrzebna w gospodarstwie, zwłaszcza na podwórku, czyli ładowarki teleskopowej.
Jakie ciągniki pracują w gospodarstwie?
Głównie ciągniki New Holland. Posiadam trzy ciągniki New Holland, od największego, który są najciężejsze prace przeznaczone. Właśnie w tym roku będzie współpracował z, z głęboszem, który potrzebuje dużej mocy, no i z talerzówką. Reszta to jest e, wspomagające ciągniki, no i, i ten najmniejszy, który przygotowuje paszę z paszowozem dla, dla zwierząt.
Czas na część polową naszej realizacji. W jakim terminie został wysiany ten jęczmień, który jest za nami?
Jęczmień został wysiany na początku września. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie stosowałem praktycznie nawozów sztucznych wcale, była tylko wylana gnojówka z biostymulatorem.
W jakiej dawce był ten biostymulator?
trzy litry E L Bioterba i piętnaście litrów Elvita Humus. Wykonałem to przez oprysk, później następnie nawoziłem gnojowicą, wymieszałem z glebą i początek września zasiałem jęczmień. W dawce wiosennej zastosowałem tylko siedemdziesiąt kilogramów mocznika w pierwszej fazie i w następnej tyle samo. I to wszystko.
Jakie zabiegi ochronne były wykonane na plantacji?
Przeciw chwastom. Tylko i zupełnie przeciw chwastom. Uważałem, że przeciw grzybowi jest ten zabieg nie, niepotrzebny.
Głos oddajemy panu Arturowi Komorowskiemu z firmy Elvita. Panie Arturze, naszą rozmowę chciałabym zacząć od tego, czym są biostymulatory i jakie jest ich działanie.
Biostymulatory, mówiąc takim językiem prostym, to produkty pochodzenia biologicznego. Można je podzielić na takie trzy główne działy. Są to produkty na bazie aminokwasów, roślinnych, zwierzęcych, kwasy humusowe, wyciągi z roślin, takie jak choćby wyciągi z alg, oraz produkty biologiczne, czyli mikroorganizmy, które zawierają w swoim składzie e, żywe kultury bakterii i szczepy grzybów szlachetnych.
W jakich uprawach biostymulatory mają zastosowanie?
Mają zastosowanie praktycznie we wszystkich uprawach rolniczych, warzywniczych, sadowniczych. Najważniejszą taką ideą w stosowaniu biostymulatorów jest wspomaganie roślin w okresach stresowych, takich kluczowych dla ich właściwego przyrostu, ażeby zachować no, potencjał produkcyjny.
Czy dzięki biostymulatorom możemy wpływać na nawożenie upraw?
Tak, oczywiście. Tutaj możemy brać pod uwagę właśnie produkty biologiczne, które wpływają korzystnie, chodzi o mikroorganizmy, które wpływają korzystnie na rozkład materii organicznej, resztek pożniwnych, nawozów organicznych, bo wówczas ta przyspieszona mineralizacja korzystnie wpływa na zasób tych składników dla upraw następczych.
Jak biostymulatory wpływają na ochronę plantacji?
Biostymulatory mają na zasadzie wzmacniać roślinę, a zatem jeżeli ta odporność rośnie, to wówczas te produkty mają korzystny wpływ na rośliny uprawne.
Teraz chciałabym, żeby pan co nieco więcej powiedział na temat tych produktów, które zostały zastosowane na plantacji pana Wojciecha.
Na plantacji pana Wojciecha zostało zaaplikowane połączenie dwóch produktów, Elbioterra Iwo plus Elvita Humus Plus. Jest to pożywka dla bakterii plus bakterie. Kwasy huminowe i fulwowe wpływają korzystnie na rozwój mikroorganizmów zawartych w produkcie Elbioterra Iwo, dzięki czemu szybciej się namnażają. Bezpośrednia aplikacja na słomę, materię organiczną wpływa na przyspieszenie mineralizacji, dzięki czemu te składniki wracają do gleby. Drugą taką właściwością tego produktu jest humifikacja materii organicznej, a zatem bilans próchnicy, jeżeli wzrasta, to wówczas też rośnie gruzełkowatość gleby, właściwości powietrzno-wodne gleby. Rośliny są w stanie lepiej egzystować na takim stanowisku. No i trzecia istotna taka sprawa, która wpływa korzystnie na uprawy, to szybka mineralizacja tych składników resztek pożniwnych wpływa na zabranie środowiska egzystencji patogenom chorobotwórczym, które utrzymują się choćby w słomie, takie jak grzyby z rodzaju fuzarium. Jeżeli nie mają środowiska egzystencji, wówczas no, szybciej obumierają, nie są w stanie zagrażać uprawom nas- następczym.
A w jaki sposób powinniśmy dobierać biostymulatory? Co jest tutaj czynnikiem kluczowym?
Takim czynnikiem kluczowym jest przede wszystkim e, potrzeba, jeśli chodzi na przykład o jakieś czynniki stresogenne, czyli e, biorąc pod uwagę na przykład stosowanie aminokwasów, możemy korzystnie wpłynąć na rośliny w momencie, kiedy musi odbudować szybko swoją biomasę po jakichś deficytach wody, czy też po prostu w momencie, kiedy trochę słabiej rośnie przez spadek temperatur.
Natomiast też tutaj, jeśli chodzi o biostymulatory biologiczne, czyli te mikroorganizmy, no to wówczas wpływamy korzystnie na zdrowotność środowiska glebowego, czyli tutaj bardziej dbamy o system korzeniowy, ale też o dostępność dla tego systemu korzeniowego roślin tych składników pokarmowych, które mogą je zasilić i zbudować plon.
Jak ocenia Pan tę plantację, na której się teraz znajdujemy? Jaka jest Pana zdaniem jej zdrowotność? Jakie plony się zapowiadają?
Na chwilę obecną, biorąc pod uwagę niezwykle duży deficyt wody, jaki dotyka północne Mazowsze, plantacja tego jęczmienia wygląda naprawdę przyzwoicie i wydaje mi się, że ten plon już tutaj został zakodowany tak naprawdę w okresie jesiennym, ponieważ wysoka zdrowotność roślin powoduje już wówczas w tym okresie pełni krzewienia zbudowanie mocnych pędów, które później dadzą silne kłosy. Tak więc no, ten jęczmień dobrze rokuje. Mi się wydaje, że plon dużo ponad przeciętną jest w stanie dać, jeżeli no, nie przyjdzie jeszcze jakieś apogeum pogodowe, które może tutaj cokolwiek zrobić.
Właśnie mówiliśmy o żniwach, te żniwa przed nami. Chciałabym w związku z tym poruszyć jeszcze kwestię tego rozkładu resztek pożniwnych. Jak go warto przyspieszać i tym samym no, zaoszczędzać na nawozach.
Tak, nawozy fosforowo-potasowe nadal kosztują dużo, dlatego też właśnie stosowanie tego typu produktów jak Elbioterra Evo, Humus Plus, bezpośrednio aplikowane na słomę, resztki pożniwne, wpływa szybciej na tą mineralizację, a zatem też no, uprawa, która znajdzie się za kilka tygodni na tym stanowisku, będzie mogła skorzystać z tego. Druga sprawa, jeżeli nie jest zainfekowana, bo te patogeny nie mają gdzie egzystować, to wówczas też poniesiemy mniejsze koszty na ochronę choćby fungicydową, a to też wiąże się z ekonomią uprawy.
Jakie jeszcze inne korzyści wynikają ze stosowania biostymulatorów, o których mówił Pan przed chwilą?
Z pewnością podniesienie bilansu próchnicy. Każde pół procent próchnicy więcej w warstwie płużnej gleby daje nam dodatkowe dwadzieścia litrów wody na metrze kwadratowym. Tak więc z pewnością, jeżeli zwłaszcza ci rolnicy, którzy przechodzą na system bezorkowy, tą słomę mieszają z wierzchnią warstwą słomy, zaaplikują bezpośrednio ten produkt Elbioterra Evo plus Elvita Humus Plus na tą materię organiczną, no, sprawią, że ta humifikacja podniesie im tą retencję wody w ten sposób, no to będzie taka jakby polisa na tą suszę, która choćby w tym roku, w tym sezonie wegetacyjnym dotknęła, dotknęła wielu rolników, zwłaszcza tutaj w regionie północnej Polski.
Także no myślę, że to jest bardzo duża wartość dodana.
Wartością dodaną jest również aspekt finansowy wynikający z tego, że jednak tę wodę oszczędzamy i tym samym, mówiąc kolokwialnie, mamy już później ten lepszy plon, bo mamy zdrowszą roślinę.
Zgadza się dokładnie. Jeżeli ta roślina jest zdrowsza, jest mniej podatna na choroby, to ograniczamy koszty w postaci ochrony fungicydowej. Ograniczamy także na koszty poniesione na nawożenie, bo jeżeli ta roślina jest w stanie wydolnym systemem korzeniowym skorzystać z tego, co jest w glebie, to nie musimy dodawać tych nawozów na górkę.
Ile lat już współpracuje Pan z rolnikami? Jak wygląda kwestia biostymulacji? Czy coraz więcej rolników z roku na rok decyduje się rzeczywiście na to, żeby stosować te biostymulatory, przekonuje się do nich?
Moja praktyka zawodowa w roli specjalisty od spraw produkcji roślinnej w firmie Elvita, która należy do grupy Agrolog, trwa już siedem lat. Tak więc przez ten czas zdążyłem zdobyć spory bagaż doświadczeń, wymienić się poglądami z wieloma rolnikami z różnych regionów Polski. To też pozwala mi bardziej obiektywnie podchodzić do tego typu zagadnienia i dostosowywać też ofertę doradczą do indywidualnych potrzeb rolników.